Wracamy po 2 latach przerwy, faktycznie po pandemii. To jest 6. edycja konkursu, który uczniowie i nauczyciele bardzo lubią. W konkursie mamy dwie kategorie. Jedna jest przewidziana dla uczniów szkół średnich, druga kategoria dla uczniów szkół podstawowych, klasy 7 i 8. Zapraszamy grupy od 3 do 7 osób, uczniów, którzy chcą zrobić coś dla swojej lokalnej społeczności. W tym roku chcemy, żeby wydźwięk konkursu pokazywał taką relację człowiek-środowisko. Chcemy, żeby młodzież skupiła się na ochronie środowiska, na poznawaniu środowiska, na tym, jak żyć w zrównoważonym rozwoju, jak wspierać ekologię i różne zachowania ekologiczne. Oczywiście wszystko przez pryzmat jakiegoś biznesu czy kształtowania postaw przedsiębiorczych. Od uczniów szkół średnich oczekujemy, że zrobią coś w postaci biznesplanu, tak, że przedstawią nam swój pomysł w postaci biznesplanu. Natomiast uczniowie szkół podstawowych będą mieli za zadanie nakręcenie krótkiego filmu. Do tego wszystkiego oni będą przygotowani, bo przewidujemy dla nich w listopadzie szkolenia z zarządzania projektami, z wystąpień publicznych, z twórczego rozwiązywania problemów i właśnie warsztaty filmowe.